Druga część sportowej środy. Dzisiaj będziemy rozmawiać o żużlu, bo jest o czym rozmawiać. Wreszcie możemy to powiedzieć, że przy zawodników dobrze się dzieje. Wybrzeże Gdańsk jest wiceliderem Krajowej Ligi Żużlowej. Siedem zwycięstw, jedna porażka, znakomita postawa drużyny. No i oczekujemy ze zniecierpliwieniem na play-offy i przede wszystkim na, miejmy nadzieję, awans zespołu na drugi poziom rozgrywkowy. Krystian Pieszczek, zawodnik Wybrzeża Gdańsk, jest naszym gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Spodziewałeś się, że tak to będzie wyglądało na początku sezonu? W zasadzie już w, nawet nie w połowie, ale w drugiej części sezonu, że, że Wybrzeże będzie tak dobrze jeździć i że będzie tak wysoko w tabeli?
No myślę, że całość się też składa na, na wynik całej drużyny. Wszyscy dokładamy jakąś małą cegiełkę do tego, żeby wynik był taki, jaki jest obecnie. Wiadomo, cały czas szukamy, żeby było jeszcze lepiej. A czy się spodziewaliśmy? No na pewno każdy gdzieś z tyłu głowy chce pójść ligę wyżej.
Mhm. Ty jesteś zawodnikiem no, nieodzownie związanym z gdańskim klubem, wychowankiem tego klubu, człowiekiem, który też zawsze ciepło był tutaj witany w Gdańsku. Natomiast krążyły takie opinie, że Krystian Pieszczek u siebie w domu czuje się bardziej spięty, w takim kontekście, że chce się bardziej pokazać lepiej przed własną publicznością. Czy ty się zgodzisz z tymi, z takim zdaniem?
Znaczy, może tak, jazda dla swojej publiczności zawsze jest dodatkowym plusem, ale wiadomo też gdzieś jest jakiś mały minus, gdzieś z tyłu głowy zawsze chce się być tym najlepszym zawodnikiem u siebie na torze, więc pojawia się pewny, pewien moment stresowy, myślę, że dla każdego zawodnika przed swoją publicznością.
I to było widać w tym wprawdzie wyjazdowym pierwszym meczu, możemy tak powiedzieć? Czy dobrze pamiętam, to był wyjazd, prawda? Twój, twój debiut w drugiej kolejce?
Może, może nie tyle, co jakieś tam spięcie, bardziej wypadek przy pracy.
Okej. To wróćmy do tego momentu, kiedy podejmujesz decyzję o y, przyjściu do Wybrzeża, bo narosło trochę mitów. Gdzieś tam czytałem i media, i rozmawiałem z kolegami, którzy mocniej zajmują się żużlem w Polsce i, i, i oczywiście tak, kontrakt warszawski to była prawda, czyli możliwość dołączenia czy też uczestniczenia w, w zawodach w Stali Rzeszów. Natomiast ty miałeś propozycje z innych klubów, prawda?
Tak, ja w okresie zimowym odmówiłem trzem klubom, bo już mogłem tak naprawdę startować w tamtym czasie. No tylko sytuacja się potoczyła tak, że po prostu nie miałem teamu w tamtym czasie. Ja też nie chciałem się związać z klubem, któremu bym obiecał coś na sto procent i bym się z tego nie wywiązał, bo było po prostu to nieeleganckie z mojej strony, więc wolałem zagrać po prostu w otwarte karty ze wszystkimi, z którymi po prostu rozmawiałem. No tym kontraktem warszawskim tak naprawdę kupując troszeczkę czasu w okresie zimowym. No i tak też tutaj udało się, tak powiem, dołączyć do Wybrzeża.
Kupieniem czasu na skompletowanie ekipy, prawda? Bo w twojej ostatniej przygodzie z żużlem miałeś no, różne perturbacje z, z po prostu z ludźmi.
Może nie tyle co perturbacje z ludźmi. Ja ze swoją ekipą tak naprawdę byłem związany od dwa tysiące piętnastego roku.
dziesięć lat wspólnego, dziewięć lat wspólnego jeżdżenia.
Tak, z Cyprianem dziesięć lat, potem z Michałem Kowalskim bardzo długo i potem jeszcze był Janusz Bożyczkowski przez pewien czas mojej kariery, więc ten team u mnie się nie zmieniał, że tak powiem, z roku na rok. Można powiedzieć, że znaliśmy się wszyscy bardzo dobrze. Da.
Jak łyse konie.
Dokładnie chciałem to powiedzieć, więc no tak sytuacja życiowa wymagała, więc no cóż mogę powiedzieć.
To ja dopytam. Trudno się tak rozstaje i czy możesz powiedzieć o jakichś okolicznościach tego rozstania? Czy to są rzeczy naturalne, że po tylu latach jest zmęczenie materiału i po prostu człowiek szuka sobie innego miejsca pracy? Czy ty byłeś zaskoczony tym, czy raczej spodziewałeś się takiego ruchu?
Na pewno w pewnym momencie byłem zaskoczony, że tak to się potoczyło. E, Czy to było zmęczenie materiału? Myślę, że nie. Po prostu każdy chciał iść po prostu w swoją stronę. Każdy miał jakiś plan na siebie zupełnie inny niż obecnie. Więc szanuję chłopaków decyzję. No, dalej jesteśmy kolegami, przyjaciółmi, więc, że tak powiem, nikt nie ma nikomu chyba nic za złe.
A dojście do Wybrzeża to był taki świadomy plan i, i wiedziałeś, że to tak ma wyglądać, że to właśnie twój rodzimy klub ma być tym, w którym będziesz jeździł?
Może tak, no wiadomo, no, dołączyłem, że tak powiem, do Wybrzeża z, z racji kontuzji Daniela, tak, za którego mocno teraz trzymamy kciuki, żeby wrócił do zdrowia. E, czy to tak miało się potoczyć? Nie wiem. E, trafiłem do Wybrzeża, no myślę, że w, dla mnie może w odpowiednim momencie, nie dla wszystkich w, w tym dobrym, więc jestem zawodnikiem Wybrzeża, no i na tym też chciałbym się mocno skupić.
To jest inny sezon dla Wybrzeża, nie tylko dlatego, że te wyniki są inne. Ty wprawdzie no, nie możesz odpowiadać za to, co się działo w ostatnich y, sezonach, czy przynajmniej w ostatnich dwóch sezonach, bo ciebie po prostu w tym zespole nie było. Zapytam ciebie o ten nowy tor, bo szumnie reklamowano, że to się zmieni. Gdański tor jest bardzo specyficzny, doskonale to wiesz, sam wiesz, jak ważny jest start w, na gdańskim torze, na którym nieszczególnie można było sobie te ścieżki wybierać, potem do tego, żeby, żeby pozycję zmienić.
Mhm.
Co się zmieniło na tym torze i czy to dla ciebie jest handicap, że on jest nowy, czy właśnie z racji tego, że on był taki specyficzny i lokalsi wiedzieli, jak na nim jeździć, to jest to teraz trochę trudniejsze?
Zmieniło się to, że jest czerwony, tak naprawdę. <laughs> Mamy, mamy czerwoną nawierzchnię. Na pewno stał się łatwiejszym torem. Kiedyś było zdecydowanie dużo trudniej. Każdy, kto przyjeżdżał do Gdańska, no to miał pewne obawy, jak zawrócić, jak skręcić na tym torze. Teraz ten tor, że tak powiem, stał się bardziej przyjazny, bar- bardziej łatwiejszy dla, dla przyjezdnych. Tak osobiście uważam. Co dla gospodarzy? No na pewno wiadomo, jest coś to nowego. Cały czas gdzieś próbujemy, szukamy, żeby z tym torem po prostu powalczyć, no bo wiadomo, nikt nie jest alfą i omegą, że zrobiliśmy coś nowego i nagle wszyscy będą po piętnaście punktów robić, bo to będzie nasz wielki handicap. No to jest, to jest żużel, tak nie jest. Dzisiaj się wygrywa, jutro się przegrywa, więc dla mnie jest to jak najbardziej zrozumiałe. Na pewno łuki są pochylone.
A co do...
Dla ciebie, dla ciebie to dobrze, gorzej?
Na pewno jest lepiej. Sprzyja, sprzyja to, że tak powiem, jeździe. Co do ścigania, na pewno to też muszą być dobrzy do-, zawodnicy, tak, żebyśmy się ścigali, tak? Wiadomo, nie ujmując nikomu w, w Krajowej Lidze Żużlowej, ale zawsze jak jest ranga ciut wyżej, no to ci zawodnicy troszeczkę lepiej potrafią pojechać na danym torze.
To a propos takich zawodników, no, którzy mają przynosić jakość. Mówiło się, że w Wybrzeżu Duńczycy przychodzą po to, żeby, żeby być tym pierwszym garniturem, a, a powiedzmy ty przynajmniej tak to odczytywałem gdzieś z, z, z opinii czy Lecha Kędziory, czy, czy powiedzmy osób, które przy, przy gdańskim klubie są. Jesteś tym zawodnikiem, no powiedzmy drugiej linii składu. Czy ty też tak to odbierasz? I jeżeli tak, czy to jest bardziej komfortowa sytuacja być, yy, powiedzmy, ważnym elementem tego zespołu, ale nie będąc liderem i nie czując tej presji?
Życzę sobie, żeby w końcówce sezonu, żeby to na mnie spadała ta cała presja, żebym ja ciągnął ten wynik drużyny.
Okej.
Więc chciałbym, żeby tak po prostu było, więc no na pewno do tego dążę ze swoim zespołem. Nie chciałbym być tą drugą linią nigdy. Zawsze być lepiej tą pierwszą linią, żeby trener wiedział, że ma pewnego asa w rękawie, na którego zawsze można postawić.
Ambicje, które się nigdy nie kończą, prawda?
Dokładnie tak.
A to pomaga czy przeszkadza?
Zależy, w jakim etapie jesteśmy. Jeżeli już zdobywamy swój poziom w trakcie sezonu, to nieważne, co by się działo, tak naprawdę jaka by presja nie była, to zawodnik sobie z tym poradzi.
Mhm. Ty masz za chwilę trzydzieści lat, prawda? Ym, zaczynałeś jako, jako bardzo zdolny junior, który odnosił giga sukcesy i pamiętam tutaj w Gdańsku, jak wszyscy mówili, że absolutnie Krystian Pieszczek to jest złote dziecko mm, gdańskiego żużla. Yy, na dzień dzisiejszy, yy, po latach ta łatka pomogła, przeszkodziła, jak byś określił?
Na pewno gdzieś się przyczyniłem do tego, żeby, żeby tak wtedy było. No, czy pomogło, czy przeszkodziło? Za bardzo o tym nie myślałem. Robiłem po prostu swoje, cieszyłem się jazdą. No myślę, że najbardziej chciałbym, żeby ta radość przede wszystkim w sporcie wróciła, bo jak wraca radość z jeżdżenia, no to tak naprawdę i wszystko przychodzi wtedy samo.
A nie było tej radości, prawda? Przez, przez kilka, powiedzmy, sezonów, myślę.
Czasem ona gdzieś po prostu za-, zanikała. No, nie wiem, z czego to po prostu wynikało, ale, ale ja widzę po sobie, że gdzieś ta po prostu radość czasem potrafi zniknąć i człowiek po prostu to robi z automatu, a nie z, z przyjemności.
Niels Kristian Iversen ostatnio udzielił wywiadu i powiedział, że jak są wyniki, to, to w zespole i w szatni jest bardzo dobra atmosfera. U was wydaje się, że ta atmosfera jest dobra. Jak byś ty ją ocenił?
Mo- może tak, w którym zespole nie ma atmosfery, w którym nie ma wyniku tak naprawdę, więc e, czytamy w mediach wszędzie, że klub przegrywa, nie ma atmosfery. No, no nie ma atmosfery, no bo wiadomo, no nie ma wyniku, tak, więc jak, je, jak jest atmosfera, no to robi się wyniki, tak się, że tak powiem, koło zamyka. E, więc no fajnie by było, żeby ten wynik cały czas był, no bo to wiadomo, wszyscy Na kogo nie spojrzysz w klubie, są zawsze uśmiechnięci.
To wiesz co, to ja jeszcze wrócę do tego, do, do tej ważnej rzeczy, którą powiedziałeś o tym, że chciałbyś być tym pierwszym garniturem i powiedzmy liderem tego zespołu. Dzisiaj po tych y, siedmiu startach y, jesteś bliżej, dalej? Bo ja mam wrażenie, że bliżej, jak tak obserwuję i dynamikę y, jakby tego sezonu, jak, jak zaczynałeś i w którym jesteś teraz miejscu i ten ostatni mecz, który przecież bardzo dobrze pojechałeś, y, to mam wrażenie, że, że, że jesteś blisko właśnie tego celu.
Też mam taką nadzieję, że zmierzamy w tą dobrą stronę, że teraz tylko te wyniki pójdą ku górze mimo wszystko.
Mhm. To jeszcze zapytam cię o twoją ekipę. Zmieniłeś ją, tak jak powiedziałeś, po prawie dziesięciu latach. Jakbyś mógł opisać, z kim teraz współpracujesz i jak ta współpraca się układa?
Współpracuję z, z Maciejem Pawłowskim, myślę, że dosyć znana osoba w środowisku żużlowym, i z Marcelem Szymko, czyli z bratem Cypriana, więc ilość Szymków w teamie Pieszczek się nie zmieniła.
Tak. <laughs> Musi się zgadzać.
Musi się zgadzać. Z chłopakami się fajnie współpracuje, za co im bardzo dziękuję.
Trzeba było się dotrzeć jakoś yy, przez długi czas, czy to automatycznie przyszło?
Że tak powiem, mechanicy z zawodnikiem się cały czas docierają, bo jak mechanik zna zawodnika, to tak naprawdę obserwuje jego jazdę, nie trzeba nic powiedzieć, on już wie, co, co ma zrobić, więc musimy się sami siebie nauczyć, więc od razu to tak nie jest, że złoty gór rozbudowano, to też mniej więcej można spojrzeć na zawodników liderujących top, że te ekipy, w które, z którymi oni współpracują dalej, są takie same, bo no, mechanicy po prostu poznają zawodników, wiedzą, co potrzebują i no, to jest, że, że tak powiem, nie od z, jedna część ca- całego teamu, która, która wpływa na wynik.
Mhm. A zapytam cię jeszcze o współpracę z, z Duńczykami, bo oni jako taka zwarta grupa często widać, że ze sobą współpracują, znają się dobrze, też no nie bez przypadku przez wiele lat drużynowo Dania była świetna w, w klubowych mistrzostwach świata chociażby. I, no i pytanie właśnie o, o, o tę różnicę pomiędzy Polakami a Duńczykami. Jest to wyczuwalne w zespole, czy wy faktycznie jesteście w stanie jeden do jeden współpracować niezależnie od nacji?
Staramy się współpracować razem. To nie jest tak, że nacja nas dzieli i nie potrafimy, więc, że tak powiem, to jest mit. My się nie tylko znamy z zawodów w Gdańsku, tak? My jeździliśmy na innych torach wszyscy wspólnie razem, więc to nie jest tak, że każdy zawodnik przychodzi do nowego klubu i tak jak przychodzi do szkoły i poznaje nowych ludzi, więc my tak naprawdę przez całą swoją karierę wszyscy się widywaliśmy, wszyscy razem się ścigaliśmy, znamy się, wiadomo, jak jesteśmy w zespole, no to poznajemy się ciut po prostu bardziej, no i staramy się razem współpracować.
Jeden zespół, przypomnij mi, awansuje do y, Metalka z drugiej Ekstraligi? Chyba jeden, prawda?
Nie mam zielonego pojęcia.
No ja, te,
Skupiam, skupiam się na wyniku, więc nie jestem w stanie odpowiedzieć.
ja też nie, więc to ewentualnie sobie wytniemy. Na dzień dzisiejszy chronologia wygląda następująco. Ultrapur Start Gniezno to jest zespół numer jeden, wy jako drugi, ale ten sam bilans, tylko mniejsze, małe punkty. No i to zwycięstwo w pierwszej kolejce zespołu z Gniezna. Kto na dzień dzisiejszy, jesteś bardzo doświadczonym już zawodnikiem, Swo- swoje widziałeś w różnych ligach, kto na dzień dzisiejszy twoim zdaniem wygląda najlepiej i jest kandydatem, uznając, że jest jedno miejsce yy, awansowe, kto dzisiaj wygląda najlepiej i jest faworytem do tego, żeby awansować?
Nie chciałbym się wypowiadać. Ja jestem od tego, żeby jeździć, skupić się na wyniku, do, dowieść cenne punkty, aby cały sztab szkoleniowy przede wszystkim był z tego zadowolony. Na razie myślę, się nie skupiamy na tym, kto, kto jest kto lepszy, kto gorszy. No, każdy, każda drużyna w tej metal, drugiej krajowej lidze żużlowej jest mocna. Każdy może zaskoczyć, więc trzeba być skupionym do ostatnich chwil.
Czego ci życzyć na najbliższe cztery starty w tej jeszcze sezonie zasadniczym, a później w playoffach?
Spokoju przede wszystkim.
Spokoju przede wszystkim życzymy w takim razie. Krystian Pieszczek był naszym gościem. Dziękuję ci bardzo za przyjście.
Również dziękuję bardzo.